Informator. Co, gdzie, kiedy w diecezji kaliskiej.
Święty Jan Paweł drugi nazywał kapłaństwo wielkim darem i wielką tajemnicą. Jest to dar, na który żaden z kapłanów nie zasłużył, a zarazem jest to tajemnica, którą każdy kapłan cały czas odkrywa, do której nieustannie dorasta. I dzisiaj dobrze wiemy, że nie potrzebujemy już tylko dobrych kapłanów, ale potrzebujemy rzeczywiście kapłanów świętych, oddanych całkowicie Jezusowi, którzy będą nieść Jego orędzie Ewangelii na cały świat. Tych kapłanów potrzebuje również nasza diecezja. Jeszcze kilkanaście lat temu nasze seminarium było wypełnione. Było ponad stu kleryków. Teraz tych kleryków mamy już tylko dwudziestu. To nam pokazuje, jak dzisiaj trudno młodemu człowiekowi odpowiedzieć na ten Boży głos powołania. Dlatego bardzo Was prosimy o modlitwę, taką codzienną, w parafiach, w rodzinach, we wspólnotach, właśnie o nowe powołania kapłańskie, zakonne, misyjne, również o powołania dla naszej diecezji kaliskiej. Bardzo się cieszę, że już po raz trzeci możemy modlić się o powołania na antenie Radia Rodzina podczas miesiąca maja, miesiąca szczególnie poświęconego Matce Najświętszej. Ona przecież też jest wychowawczynią powołań kapłańskich. Ona przecież wychowała do życia największego kapłana, Jezusa Chrystusa, tego, do którego wciąż się odwołujemy, tego, który nadal pozostaje dla nas wzorem kapłaństwa. Prośmy więc codziennie, począwszy od pierwszego maja, na antenie Radia Rodzina, módlmy się o nowe i święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Cieszę się, że już po raz trzeci na antenie Radia Rodzina możemy wspólnie modlić się jedną dziesiątką różańca w intencji nowych powołań kapłańskich dla naszej diecezji. Zapraszamy serdecznie do tej modlitwy. Codziennie o godzinie osiemnastej można dzwonić do studia Radia Rodzina i włączyć się w tą modlitwę osobiście. Rzeczywiście za wstawiennictwem Matki Najświętszej, którą szczególnie czcimy w miesiącu maju, możemy wypraszać ten dar nowych świętych kapłanów. Prosimy o tę modlitwę. Bardzo tych świętych kapłanów przecież potrzebujemy. Niech miesiąc maj będzie również wypełniony właśnie tym wołaniem o nowych, dobrych, świętych kapłanów. Niech wyprasza nam naszej diecezji i wszystkim nam właśnie Matka Najświętsza dobrych i świętych ludzi, którzy pójdą za Jezusowym wezwaniem: pójdź za mną.
W dniu pierwszego maja spotykamy się na trzydziestej pierwszej ogólnopolskiej pielgrzymce ludzi pracy i pracodawców do Świętego Józefa. W tym dniu będziemy się modlić w intencji: Święty Józefie, uproś nam łaskę miłości, zgody i pokoju. Jest to dla nas ważne wydarzenie i wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.
czwartego maja bieżącego roku, w kolejny pierwszy czwartek miesiąca, w Narodowym Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu odbędzie się nasza comiesięczna modlitwa za rodziny, za małżeństwa, także w intencji obrony życia. W maju będzie razem z nami obecny ksiądz Andrzej Antoni Klimek, redaktor naczelny Opiekuna, dlatego że jest, księże Andrzeju, okazja do wspólnego świętowania.
Tak jest, zgadza się. Serdecznie dziękuję księdzu Mateuszowi za zaproszenie i wprowadzenie. Moi drodzy, dwadzieścia pięć lat temu niemalże wyszedł pierwszy numer dwutygodnika Diecezji Kaliskiej Opiekun w pierwszą rocznicę wizyty świętego Jana Pawła drugiego w Kaliszu. Rok po tym wielkim wydarzeniu podjęliśmy wezwanie, zaproszenie świętego Jana Pawła drugiego, które wyraził w swojej homilii, aby stanąć w obronie życia i rodziny, a także podkreślić ten fakt, jak szczęśliwa jest nasza diecezja, że ma takiego patrona, jakim jest właśnie święty Opiekun. Stąd powstał dwutygodnik Diecezji Kaliskiej, stąd ten tytuł Opiekun. I już dwadzieścia pięć lat staramy się razem z innymi mediami naszej diecezji podtrzymywać to, o co prosił święty Jan Paweł drugi. Bronimy życia, bronimy rodziny, szerzymy kult świętego Józefa przez dwadzieścia pięć lat i chcemy teraz to uroczyście świętować. Chcemy podziękować świętemu Józefowi za opiekę, Panu Bogu, że nam błogosławi, że przez tyle lat udało się podtrzymywać ten testament, wypełniać świętego Jana Pawła drugiego. Dlatego serdecznie zapraszamy razem z księdzem Mateuszem, razem z księdzem prałatem Jackiem Plotą, kustoszem Sanktuarium Świętego Józefa na wspólne świętowanie w ten pierwszy czwartek. Najpierw będzie, księże Mateuszu,
Tradycyjnie powitanie przez księdza prałata, nabożeństwo w kaplicy Cudownego Obrazu i później rozmowa o genezie historii dwutygodnika Opiekun. Oprócz księdza Andrzeja możemy zdradzić, że będą także poprzedni redaktorzy naczelni tego dwutygodnika.
Tak, mamy nadzieję na obecność pierwszego redaktora, pana Mariana Rybickiego, długoletniego redaktora księdza kanonika Krystiana Szenowskiego. Będzie też pani Aleksandra Polewska-Wianecka, jedna z naszych współpracowniczek od dawna, ostatnio popularna ze względu na współautorstwo scenariusza do filmu o świętym Józefie. I będziemy rozmawiać z księdzem Mateuszem o tych dwudziestu pięciu latach czci świętego Józefa i wspierania życia i rodziny.
Dlatego bądźcie razem z nami. czwartego maja, Narodowe Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu. Rozpoczynamy o godzinie siedemnastej. Zapraszamy także do duchowej łączności za pośrednictwem transmisji radiowo-telewizyjnej. Do zobaczenia.
Szczęść Boże, czekamy na Was.
Wczoraj, dziś, jutro. Wyzwania i nadzieje współczesnej józefologii. To motyw przewodni pięćdziesiątego czwartego Ogólnopolskiego Sympozjum Józefologicznego, który odbędzie się trzynastego maja bieżącego roku w Kaliszu. Najpierw o godzinie dziewiątej mszą świętą w Narodowym Sanktuarium Świętego Józefa. Eucharystii będzie przewodniczył ksiądz biskup Damian Bryl, a następnie wszyscy przemieścimy się do auli Technikum Diecezjalnego imienia Świętego Józefa, gdzie będziemy uczestniczyć w wykładach, prelekcjach, które zostały zaplanowane. Uczestnicy konferencji, wszyscy, którzy będą zaangażowani, wszyscy, którzy czczą świętego Józefa albo też pragną pogłębić swoją wiedzę na temat naszego wielkiego patrona, będą mieli okazję, aby wysłuchać konferencji i wykładów, które przedstawiciele Polskiego Studium Józefologicznego wygłosili w czasie trzynastego Międzynarodowego Kongresu Józefologicznego w Meksyku, a także aby zaznajomić się z najnowszymi trendami, które występują w józefologii. Liczymy na to, że każdy, kto weźmie udział w konferencji, wyjdzie zadowolony, wyjdzie z takim przeświadczeniem, że dowiedział się czegoś nowego, ważnego o naszym wielkim patronie, o świętym Józefie. Bardzo serdecznie zapraszam w imieniu organizatora Polskiego Studium Józefologicznego, a także w imieniu Wydziału Teologicznego Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, ponieważ od tego roku, zgodnie z oczekiwaniami i zapowiedziami, staramy się, aby ten model józefologii kaliskiej był jakoś scalony z Wydziałem Teologicznym. W tym roku po raz pierwszy się to udało. Mamy nadzieję, że te nowe horyzonty, które otwiera ta współpraca, również staną się inspirujące i wielu z Państwa, wielu z uczestników pięćdziesiątego czwartego Sympozjum Józefologicznego zachęcam do tego, aby z józefologią być bliżej, aby ta józefologia, którą tutaj w Kaliszu uprawiamy, stała się taką dziedziną nauki, do której coraz więcej osób i coraz chętniej będzie sięgało. Do zobaczenia trzynastego maja o godzinie dziewiątej w Kaliskiej Bazylice, a później o godzinie dziesiątej piętnaście w auli Technikum Diecezjalnego imienia Świętego Józefa w Kaliszu na ulicy Złotej sto czterdzieści cztery. Szczęść Boże.
Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele. Powiedz o tym innym. Napisz na info małpa dom Józefa T V. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy. Teraz wiemy, gdzie jedziemy.